Witam z tego odcinka. Dzisiaj nauczę Was, jak używać Union Tools, czyli to. To jest bardzo łatwe. Na przykład jakbyście chcieli robić jakąś grę, to na przykład taką dziurkę można sobie zrobić bardzo łatwo. I to nie jest trudne. Więc pokażę Wam, jak to się robi. A powolutku, żebyście wszystko zrozumieli. Dajecie blok. W ogóle jakaś bryła po prostu. Nie wiem, ja w moim przypadku go odwrócę, bo chcę mieć go tak. Nie wiem, na przykład teraz tam clean. Może na cleanie to zadziała. No i robicie tak, żeby ten clean przeszedł tak i będziecie mieć taki kształt, że ten clean wytnie dziurę, tak jakby w tym parcie. No to teraz patrzcie. Klikacie na parta, na cleana, klikacie z góry model, dajecie tutaj macie taką regułkę Union Tools i tutaj macie 4 czynności. U mnie jest wszystko po polsku, więc daję odwróć i widzicie, jest takie czerwone. Teraz klikacie Shift i klikacie w tego parta, one się razem połączą. I teraz dajecie Union, u mnie to jest połącz. No i widzicie, udało się zrobić takie wieczko, taką dziurkę. Pokażę wam, jak to robić. No, jestem na świecie. No i widzicie, tak fajnie to wygląda. Tutaj już próbowałem. Dobra, jeszcze raz. Ci, co nie zrozumieli. Ci, co nie zrozumieli. Bierzecie se byle jakiego parta. Nie no, nie takiego. W ogóle jakiego chcecie. Dużego, małego. I przez środek musi przejść drugi part. Nie wiem, u mnie to będzie walec, czyli cylinder.
No i musicie tak zrobić, żeby to przeszło na drugą stronę. Chociaż jak nie chcecie, to nie musi być na drugą stronę, to wam zrobi takie wyżłobienie tylko. No i dajecie, że na cylinder, na ten parta, z góry klikacie model na zakładce i tutaj macie Union Tools i dajecie to trzecie odwróć, albo nie wiem, jak to się u was nazywa, i ten part jest taki przezroczysto-czerwony. Teraz klikacie w ten drugi part, co ma być wyżłobiona dziura i dajecie Union, ale po polsku to jest połącz. No i widzicie, zrobiło się tylko wyżłobienie, to jest bardzo fajne, bo możecie zrobić jakąś fajną, nie wiem, jakąś kulę i sobie tam do niej wejść, czy coś tam porobić. Podobnie jest, bo po niektórzy robią, że układają party, na przykład żeby zrobić taką dziurę, układają party tak, co nie? Że będzie tu dziura, ale ona nie będzie okrągła i oni się męczą tymi klinami, co nie? Tymi klinami, żeby była taka w miarę okrągła. A tak możecie sobie ładną kuleczkę zrobić, to znaczy parta jakiego chcecie. Tutaj macie ten, tutaj macie takie koło, tutaj klina. No a tutaj macie taką kulkę. Nie wiem, trochę mi to przypomina jakąś statuetkę. Albo jakąś dziurę po prostu, no co. No przecież to może być baniak. Ale naprawdę polecam to robić. Dla początkujących to jest bardzo fajne. Bo wasza gra może stać się lepsza przez dwa kliknięcia praktycznie. Na przykład robicie typu PCD grę albo jakąś polską, no i chcecie, żeby tu rura szła, a tu będzie jakiś wjazd, no to tą rurę robicie tak, że przechodzi przecież przez tą dziurę, no i macie normalnie ładne, realne, wszystko, co nie? To jest właśnie plus tych unionów. Bardzo to jest, no. Jeszcze raz to zrobię, jakby ktoś krok po kroku.
Sorry. Macie walec. Chcecie, żeby przez niego, to znaczy parta. Macie parta, zwykłego parta, jakiego chcecie. I drugim partem, no tym, co będzie przecinał i go już nie będzie, dajecie ile chcecie. Na przykład jak na całą, na wylot, no to tak robicie. Jak chcecie, żeby do połowy, to tak robicie. Teraz tutaj na górze jest zakładka model. Klikacie zakładkę model, potem dajecie, po prawo się patrzycie i tutaj macie Union Tools, modelowanie brył. Tutaj dajecie odwróć na tego parta, co przecina. I teraz klikacie Shift i klikacie w parta, w którym to się przetnie i dajecie połącz. No i macie takie fajne, fajne, no wiecie, modelowanie brył, no. Nie wiem, bardzo mi się to podoba, bo na pewno modele będą lepszej jakości. Na przykład jak będziecie se chcieli zrobić jakieś okno, no to w takim sposobem możecie sobie zrobić okno. Takie okienko. Ale to już było na tyle z tego odcinka. Dziękuję za oglądanie. Dajcie suba, lajka, udostępniajcie, a jak wam się nie podobało, no to nic nie klikajcie albo lajka w dół. No ale dziękuję za oglądanie. Polecam to pokazać znajomym, żeby robili lepsze modele. Oczywiście ci, którzy nie robią, no to pewnie to nie będzie przydatne, ale zrobiłem wam taki poradnik, bo dużo osób robi słabe modele, a takim sposobem może to się polepszyć. Ja dziękuję, do zobaczenia.